Kłaniam się, tutaj Bartek Szemraj ze Strefy Przemian, a w tym filmie powiem Wam, co należy robić, żeby mieć smukłe ramiona i dodatkowo jeszcze powiem Wam, jakich błędów nie popełniać, żeby tych rezultatów nie zatracić. Także serdecznie zapraszam. Najczęściej zadajecie mi pytania dotyczące mięśni brzucha i ćwiczeń albo co można robić, żeby mieć bardziej smukłe uda, ale na trzecim miejscu są ramiona. I tutaj wiem, że mnóstwo, szczególnie kobiet, ma kłopot z tym, żeby wyszczuplić te ramiona. Postaram się w tym filmie bardzo dokładnie powiedzieć, co należy po kolei robić, żeby mieć po prostu bardzo fajne efekty. Zacznijmy sobie od tego, co składa się na obwód naszych ramion. To są przede wszystkim mięśnie i tkanka tłuszczowa. Oczywiście są tam też kości, no ale nie będziemy ich wliczać, bo nie będziemy, nie jesteśmy w stanie zmieniać ich obwodu. Teraz tak, mięśnie i tkanka tłuszczowa. Jeżeli chodzi o mięśnie, to jest przede wszystkim biceps i triceps, tak? Pewnie każdy o tym wie, szczególnie facet. I też możemy ewentualnie tutaj włączyć nasze barki. Te mięśnie dzielą się na jeszcze mniejsze podgrupy, a, ale o tym to już nie będę mówił, bo to nie jest dla Was w ogóle istotne. To, na czym się należy skupić, to jest właśnie tkanka mięśniowa i tkanka tłuszczowa. I teraz informacja dla kobiet. Ze względów fizjologicznych, ze względu na to, że macie niski poziom testosteronu, czyli to jest hormon, który między innymi odpowiada za to, żeby budować mięśnie, nie jesteście w stanie zbudować tych mięśni ramion zbyt dużo. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że bardzo dużo kobiet martwi się, że jak będzie za dużo ćwiczyć na ramiona, to im się tak rozbudują mięśnie, że będą wydały, wyglądały jak kulturyści, jak Hulk. Po prostu będą ogromne. To jest niemożliwe. Więc jeżeli teraz jakaś pani powie, że no Bartek, ale ja tak ćwiczyłam i mi te ramiona urosły, to na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć to nie była wyłącznie kwestia mięśni, tylko tego, że tam jest też dużo tkanki tłuszczowej. I na tej tkance tłuszczowej musimy się w dzisiejszym filmie bardziej dużo skupić. Podstawowa informacja jest taka. I teraz bardzo proszę uważnie słuchajcie. Chudniemy z całego ciała równomiernie. Oczywiście każdy ma predyspozycje genetyczne do tego, żeby chudnąć bardziej z jednego lub drugiego miejsca, albo odwrotnie, tyć w jednym miejscu bardziej, a w innym mniej. Bardzo często, najczęściej tak naprawdę to są, to jest brzuch i okolice ud oraz właśnie ramiona. Tylko to jest taki miecz obosieczny, dlatego że z jednej strony, jeżeli mamy tendencję do tycia i właśnie tycia w tych miejscach, czyli na przykład ten film dotyczy ramion, więc skupię się na ramionach i mamy na przykład panią, która tyje przede wszystkim w ramionach, to proporcjonalnie po tym, jak zacznie ta pani chudnąć, to również jest wysoce prawdopodobne to, że z tych ramion również najszybciej będzie chudnąć. Więc to są plusy i minusy tego. I teraz, moi drodzy, po kolei. Po pierwsze, wykonując ćwiczenia na nasze ramiona, przede wszystkim angażujecie mięśnie. Nie będziecie dzięki temu spalać więcej tkanki tłuszczowej stricte z tego miejsca. Nie ma takiej możliwości. Nie wiem jakim cudem, ale mamy dwa tysiące dwudziesty drugi rok, już się kończy i cały czas Ludzie myślą, że wykonując ćwiczenia na brzuch, będzie, będzie im się stamtąd spalać tkanka tłuszczowa. Tak to nie działa. Także dlatego ja bardzo często polecam ćwiczenia złożone, żeby po prostu jak najwięcej mięśni naraz angażować, bo to będzie spalało najwięcej możliwie kalorii. Ale znowu, zdecydowanie warto wykonywać też dodatkowo jako ćwiczenia tak zwane uzupełniające, ćwiczenia na ramiona, dlatego że warto, żeby te ramiona bardzo ładnie wyglądały, po prostu żeby były ładnie wymodelowane. Ale znowu wracamy do tkanki tłuszczowej. Jeżeli mamy za dużo tkanki tłuszczowej, to tych mięśni niestety nie będzie widać. One będą pod tą powłoką, tak samo jak jest z mięśniami brzucha. Będzie bardziej na zewnątrz ta warstwa tłuszczo-, tkanki tłuszczowej. Więc jeżeli chcemy, żeby nasze ramiona były bardzo ładnie wymodelowane, to musimy ten nadmiar tkanki tłuszczowej po prostu spalić. Więc teraz przechodząc do sedna tego filmu, czyli co należy zrobić, żeby spalić nadmiar tkanki tłuszczowej na ramionach, znowu jak zawsze wchodzi temat diety. Nie samymi ćwiczeniami. Oczywiście ćwiczenia będą, pomog-, będą, będą pomagały wymodelować nasze ramiona, ale to, co jest najbardziej istotne, to jest to, co my jemy. Jeżeli jecie za dużo, niestety ta tkanka tłuszczowa nie będzie znikąd schodziła. Więc temat diety musi być na pierwszym miejscu. Zawsze. Inaczej do tego podchodząc, temat diety, ćwiczeń, snu, takie trzy filary powinny być równolegle na pierwszym miejscu. Co by się nie działo, jeżeli ta dieta nie będzie odpowiednia, jeżeli nie będziemy odpowiednio jeść, to niestety tkanka tłuszczowa nie będzie nam się zmniejszała i tym samym nie będzie efektów. Ja oczywiście powiem w skrócie, jestem zwolennikiem diety niskowęglowodanowej, ewentualnie ketogenicznej, połączonej z postem przerywanym. I jeżeli ktoś chce sobie to przetestować, to oczywiście jak zawsze zapraszam do naszego bezpłatnego menu na siedem dni. Jest dostępny na naszej stronie strefa przemian kropka p l. Po zapisie do newslettera można sobie po prostu z tego menu skorzystać. I to jest super, dlatego że jeżeli ktoś nie wie, jak ma się odżywiać, to to jest już taki wstęp do tego, żeby zmienić swoje nawyki. Bo pamiętajcie, że jeżeli na dzień dzisiejszy nie jesteście zadowoleni z tego, jak wyglądacie, no to pora na zmiany. Samo się nic nie robi. Więc jeżeli chcecie coś zmienić, to po prostu dziś już zacznijcie. Sprawdźcie sobie te menu i zacznijcie wprowadzać zmiany w swoim odżywianiu. I w momencie, kiedy to odżywianie się poprawi, to zobaczycie efekty w postaci tego, że tej tkanki tłuszczowej będzie proporcjonalnie na całym ciele coraz mniej. I jeżeli Wam zależy na ramionach i jeżeli na przykład jesteście genetycznie predysponowani do tego, żeby tam było więcej tkanki tłuszczowej, no to dobrą informacją jest to, że tam również najszybciej będzie się zmniejszała ta tkanka tłuszczowa i będziemy w stanie jednocześnie też sobie modelować te ramiona właśnie poprzez ćwiczenia. Teraz tak, jeżeli chodzi o to, jakie ćwiczenia i ile ich wykonywać, tutaj akurat jest bardzo e, łatwy temat, bo z jednej strony można podejść do tego tak, jak ja bardzo często polecam, czyli wykonywać ćwiczenia złożone, czyli takie, które angażują dużo mięśni naraz. I jak będziemy na przykład robili pompki i podciągania, to tak naprawdę już nasze ramiona będą odpowiednio wykorzystane, nasze mięśnie będą odpowiednio miały dużo pracy. Ale oczywiście, jak ktoś chce sobie dodatkowo jeszcze pracować, to znowu wchodzą ćwiczenia uzupełniające, czyli takie standardowe ugięcia ramion na biceps i wyprosty ramion na triceps. To oczywiście one muszą być w pochyleniu, albo ewentualnie jeżeli z góry ściągamy sobie drążek. Takich ćwiczeń uzupełniających wykonujemy sobie trzy cztery serie Po dziesięć piętnaście powtórzeń to będzie wystarczające zazwyczaj tak naprawdę dla dziewięćdziesięciu procent ludzi i takie ćwiczenia wykonujemy tak naprawdę co dwa dni, bo mniej więcej tyle te mięśnie będą potrzebowały do tego, żeby się regenerować. Bardzo ważna wskazówka, trzy ostatnie powtórzenia muszą być bardzo trudne do wykonania, ale nadal muszą być prawidłowo technicznie. Jeżeli ćwiczenia będą za lekkie, czyli na przykład będziecie sobie dzisiaj zaczynali od dwóch kilogramów i za miesiąc dalej będą te dwa kilogramy, to tego progresu za bardzo nie będzie. Ciało się zaadaptuje, nie będzie miało powodu do tego, żeby robić progres. Więc znowu zawsze musicie dostosować odpowiednie obciążenie i tempo do tego, jak ćwiczycie. O tym jest mnóstwo innych moich filmów, także zaglądajcie tam. Podsumowując ten film, po pierwsze dieta, jeszcze raz mówię, sprawdźcie sobie nasze menu, jeżeli nie wiecie, jak zacząć. Bardzo często u wielu osób wystarcza post przerywany. Ja znowu mówię, polecam. Dieta niskowęglowodanowa, u nas jest zawsze bez glutenu i bez nabiału, połączona właśnie z postem przerywanym. Po drugie, odpowiedni dobór ćwiczeń. I po trzecie, pamiętajcie, tkanka tłuszczowa zawsze chodzi, schodzi, zmniejsza się równomiernie z całego ciała, a nie miejscowo, nie punktowo. Pamiętajcie, cierpliwość, bo każdy ma inne predyspozycje genetyczne, ale każdy może mieć pięknie wymodelowane ciało. To jest kwestia i wyłącznie, tylko i wyłącznie pracy. Więc bądźcie cierpliwi, dawajcie z siebie sto procent i będziecie mieli efekty. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania jeszcze, bardzo proszę piszcie je na kontakt małpa strefa przemian kropka p l bądź po prostu tutaj na dole w komentarzach pod filmem, a ja bardzo chętnie na nie odpowiem. I oczywiście osoby, które chcą z nami współpracować, kompleksowa opieka w strefie przemian, czyli coś, z czego zasłynęliśmy kilka lat temu. Dołączajcie tam, dostajecie absolutnie wszystko, czego potrzebujecie do tego, żeby zmienić swoje życie, zmienić swoje ciało, zadbać o swoje zdrowie i być po prostu z siebie jak najbardziej dumnym z tego, jak funkcjonujecie, wyglądacie i tak dalej. Moi drodzy, dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym. Kłaniam się, pozdrawiam, cześć.